Brakuje Ci funduszy na wymarzony skład? Chciałbyś zagrać Pele, Zidanem czy Maradoną? W takim razie wbijaj na supercoinsy kropka p l. Coinsy kupisz za pomocą wielu metod płatności, a na Twoje konto trafią bezpiecznie dzięki unikalnej metodzie dostawy. Z kodem Pablo pięć procent taniej. A więc siemanko, witam was bardzo serdecznie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Pablo, a to prawdopodobnie chyba pięćdziesiąty piąty odcinek FIFA dwadzieścia Ultimate Team Road to Glory i dzisiejszy materiał będzie z jednej strony smutny, a z drugiej strony będzie wesoły, ponieważ smutny będzie dlatego, ponieważ pożegnałem Antoine'a Griezmanna, niesamowitego Francuza, który dał mi Elitę jeden, grał naprawdę fantastycznie. Teraz widzicie jego statystyki na ekranie, ponad sto bramek w ponad stu spotkaniach, wiele asyst, no karta genialna, wybitna i z jednej strony no po co go sprzedawałem, ale z drugiej strony dzisiaj zrobimy coś, na co czekałem ponad rok. George Best. To jest moja legenda FIFA dziewiętnaście, piłkarz, który zmieniał oblicze praktycznie każdego spotkania. Czekałem ponad rok, żeby przeprowadzić ten transfer FIFA dwadzieścia, który był zdecydowanie bardziej skomplikowany, ponieważ rok temu mieliśmy S B C O ikony. Teraz trzeba było wydać troszkę gotówki. Moi drodzy, karta George'a Besta jest warta ponad prawie, no, prawie dwa miliony monet. To jest naprawdę dosyć sporo i moje oczekiwania względem tej karty są naprawdę dosyć spore. Nie ma on czterech gwiazd, nie ma on pięciu gwiazdek sztuczek, nie ma on pięciu gwiazdek słabszej nogi, aczkolwiek ma kapitalne statystyki. No, sam widzicie, jak to się prezentuje, wygląda to naprawdę imponująco. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrybujcie kanał po więcej materiałów i umówmy się, pięćset łapek w górę i kolejny test superkarty. George'a Besta damy sobie na pozycję skrzydłowego, a na pozycję pomocnika damy sobie e, Mbappé oczywiście in-game. To będzie wyglądać tak, że Best będzie grał na pozycji napastnika, a Mbappé gra będzie grał na pozycji skrzydłowego. Także za chwilkę przejdziemy do testowania George'a Besta. Jestem naprawdę bardzo dumny, jeszcze raz wam to mówię, że zakupiłem tą kartę. Mam nadzieję, że będzie grał tak dobrze jak w FIFA dziewiętnaście. Z takich jeszcze informacji, zanim przejdziemy do spotkania, to zrobiłem Bakayoko. W poprzednim odcinku wam pokazywałem, że zamierzam robić właśnie Bakayoko w wyzwaniach i e, zrobiłem Francuza. Będziemy go pewnie testować, kto wie, czy Clarence'a Seedorfa nie będę sprzedawał, e, żeby może kupić jeszcze jakąś inną, fajną, drogą kartę. E, z takich jeszcze informacji świeżutkich to e, pokażę wam, co wbiłem w fut Champions. Rozegrałem pełne trzydzieści spotkań na streamie właśnie fut Champions, co się ostatnio w sumie często dosyć nie zdarzało. E, także Elita dwa wbita. E, w sumie ranga, którą ostatnio wbijam bardzo regularnie, także nic nadzwyczajnego. Nie grałem też jakiegoś super ciekawego spotkania z żadnym rywalem, także nie będę wam pokazywał żadnego spotkania e, z relacji, ponieważ nie ma to za bardzo sensu. No ale mam nadzieję, że w ten weekend ponownie będziemy walczyć o Elitę jeden, a może i o coś więcej, ponieważ no George Best, mam nadzieję, że doprowadzi mnie do jakiejś fajnej rangi. Teraz będę grał pewnie już Kylianem Mbappe również w pierwszym składzie, ponieważ na razie Ostatnio grał na ławce rezerwowych, e, także no, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Okej, mamy rywala. Rywal również dysponuje Kylianem Mbappé w wersji dziewięćdziesiąt. Mamy również Neymara, Potma, no bardzo fajny skład, również Frenkie de Jong, Toty, Butragueño, Baby, S C M Prime, no składzik naprawdę bardzo konkretny. No i Areola na bramce. Best to moja aktualnie najdroższa zakupiona karta w FIFA dwadzieścia, także mam nadzieję, że było warto, mam nadzieję, że będzie lepszy od Griezmanna. Jedziemy z meczem. Podanie do George'a Besta, George Best, ale się obraca i strzał, jaka petarda! Wow! jeden do zera. E, nie no, naprawdę jestem zaskoczony, to był naprawdę bardzo mocny strzał. jeden do zera, fajnie to wyglądało. Nie no, naprawdę, e, nie spodziewałem się, właśnie tak miałem już mówić, siedem minut meczu, w ogóle nawet nie widziałem tego Besta na boisku. Jedno podanie do napastnika, cyk, obrót, strzał i naprawdę ta siła strzału robi różnicę. Griezmann tak nie robił. Podanie do Besta, Best podaje do Salaha, Salah jeden obrót elegancki, Salah, a i był blisko. Best, podanie do Neymara, Neymar szybki obrót i mamy dwa do zera, asysta George'a Besta. Także mamy debiut Besta, mamy bramkę, mamy asystę. A i sytuacja rywala, już Ferdinand kapitalnie tutaj e, interweniuje. No ostatnio w fut Champions go wybrałem jako M V P e, całej ligi weekendowej, bo naprawdę Ferdinand to jaką chłop robi robotę u mnie na środku obrony, to jest niesamowite. Teraz podanie do Kyliana Mbappé. Aj, spalony. Mbappé może na szybkość. Mbappé, ale tu się pięknie przepchnął. No i teraz to jest chyba jego pierwsze spotkanie w ogóle w podstawowym składzie, więc zobaczymy, jak sobie poradzi Mbappé, ale już sobie dobrze radzi, bo już chyba miał asystę do właśnie przy bramce George'a Besta, więc oby tak dalej. I teraz tutaj delikatna kontrola piłki, Neymar podanie do Seedorfa, może coś fajnego z tego wyniknie. Jeszcze raz podanie do Salaha, Salah, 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 szukamy kogoś. A i tutaj rywal sobie znalazł troszkę pozycji i to będzie niestety rzut karny. Ferdinand tutaj interweniował według sędziego nieczysto i zobaczymy, czy Neymar zamieni ten rzut karny na bramkę. A jednak Koeman, jednak Koeman, coś że będzie w prawo strzelał i ja się w prawo rzucę, a i było w środek. Okej, mamy koniec pierwszej połowy spotkania i tutaj na ekranach George Best, łącznie jedna próba oddania strzału i ta próba zakończyła się bramką, także jestem z tego bardzo zadowolony. E, zobaczymy, jak będzie w drugiej połowie. Rywal odpowiedział bramką z rzutu karnego, więc mam nadzieję, że... A, jednak rage. Okej, Best w pierwszym spotkaniu, jedna bramka, jedna asysta, ale tak tego nie zostawimy, zagramy sobie jeszcze jedno spotkanie, bo ja liczę na więcej bramek Besta, chciałbym wam również lepiej zaprezentować tą kartę, więc przejdźmy do kolejnego meczu. Okej, składzik naszego drugiego rywala wygląda również naprawdę bardzo imponująco, jest również Toty Arnold, którego sam posiadam. Jest y, Son dziewięćdziesiąt, jest Mbappe dziewięćdziesiąt dwa, jest Essien, Mane Toty, Roberto Carlos Prime, te karty rzucają się w oczy, również Marcel Desailly, składzik naprawdę bardzo potężny.
I myślę, że będzie ciężko, ale to jest dobry sprawdzian dla Besta. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to naprawdę niesamowicie Best robi szybko dragbacki, co naprawdę mi się niesamowicie podoba. E, no bo wiecie, że ja jestem wielkim fanem dragbacków, robię ich czasami po dziesięć na jedną akcję, ale naprawdę robi strasznie to szybko, ma strasznie szybką nogę i to, i to jest imponujące, to jest imponujące. George Best! Wow. Jakim cudem on to lewą nogą zmieścił? Jakim cudem on to lewą nogą zmieścił? Przecież on ma tylko, no dobra, no cztery gwiazdki to też e, powinien umieć uderzać, ale nieźle. Oj, oj, Kylian Mbappé, oj, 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 Ramosito, co tutaj go wyczyścił? No było to naprawdę bardzo eleganckie, bardzo eleganckie. To aż nie w stylu Ramosa, bo to nie było na czerwoną, to był idealny wślizg. I teraz podanie do Neymara, coś na wolne pole, tu może go wypuścimy. I do George'a Besta troszkę miejsca mamy dla Irlandczyka. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Podanie dobre do Seedorfa. On podaje... Aj, mamy problemy. Mane to jest dosyć szybkim piłkarzem, to chyba wszyscy wiemy. Yy, nie doścignie go. Mamy jeden do jednego. Ajajaj, mamy dwa do jednego. No rywal się zdecydowanie zdenerwował chyba po tej pierwszej bramce. No ale ładna bramka Kylian Mbappé w wersji dziewięćdziesiąt dwa. Takie sytuacje zawsze kończy. Salah, Salah, tutaj mamy teraz dobrą sytuację. Czy będziemy mieć okazję strzelać bramkę George'em Bestem? Chyba nie do końca. Neymar! dwa do dwóch, dwudziesta ósma minuta spotkania. Bardzo ładna akcja e, Salaha, no i kapitalne wykończenie Neymara. Salah to będzie ostatnia szansa w tej połowie, żeby tutaj strzelić bramkę. Podanie do Neymara, Neymar kombinuje, a podajmy do Besta tą piłkę i George Best i gol! Mamy to, ależ to było silne uderzenie. Ja mam wrażenie, że to w ogóle leciało w bramkarza, no ale nie wiem, czemu bramkarz to, to wpuścił. Mamy trzy do dwóch w czterdziestej piątej minucie doliczonym czasie gry. No ładnie, druga bramka Besta. Okej, koniec pierwszej połowy tego spotkania. Co tutaj więcej mówić? Dwie bramki Besta. E, rywal naprawdę bardzo fajnie gra, także zobaczymy, co będzie się działo w e, drugiej połowie tego spotkania. Tutaj z tego, co wynika, każdy strzał celny równa się bramka. George Best, George Best, fantastycznie, George Best! Było blisko. I George Best, będzie uderzenie z lewej nogi, jest gol! Jest gol! Jest trzecia bramka George'a Besta, jest hat-trick. I to był kolejny gol z lewej nogi, naprawdę niesamowicie to zmieścił. Nie wiem, ja się dziwię, naprawdę. Myślałem, że tylko piłkarze też mają pięć gwiazdek słabszej nogi, e, potrafią tak genialnie uderzyć z e, swojej słabszej nogi, a tutaj fenomenalnie. Dobrze, a my koniec tego spotkania. Jak widzimy, Best zabiera piłeczkę ze sobą do domu. E, trzy brameczki strzelone. Fajny meczyk był, rywal naprawdę dosyć fajnie, fajnie grał. Przegrywaliśmy w tym spotkaniu też przez chwilę. E, także myślę, że to był dobry, dobry sprawdzian e, George'a Besta. Zobaczmy to jeszcze raz. Trzy bramki, e, zero asyst. E, fantastyczne spotkanie, moi drodzy, więc tak to się prezentuje. Tak aktualnie wygląda mój nowy składzik na czele e, z George'em Bestem. Tak pewnie w takim właśnie ustawieniu będę grał pewnie kolejne fut Champions, więc może powalczymy o Elite jeden, ale to wszystko już e, dowiecie się na streamach. Mam dla was taką jeszcze jedną informację, ponieważ jest tutaj do zrobienia w S B C taka jedna paczka urodziny Futi nie tylko i tutaj mamy fajne karty do trafienia, więc jeżeli chcielibyście taką paczkę zobaczyć na moim kanale jutro w czwartek, e, to zostawcie łapkę w górę, jak będzie fajna aktywność, nie wiem, załóżmy pięćset polubień, to e, taką paczkę jutro na kanale zobaczycie, a jest tam naprawdę sporo fajnych kart do trafienia, także myślę, że e, byłoby fajnie, jakbym tą paczkę otworzył. No wymagania są dosyć spore, aczkolwiek no, e, no czegoś nie robi dla widzów. Dużymi krokami przechodzimy do zakończenia dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak tak, to oczywiście wiecie co robić. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Najlepiej oczywiście wszystko. E, także widzimy się na kolejnych materiałach na moim kanale, na kolejnych odcinkach, na kolejnych streamach. Do usłyszenia. No i cześć, piąteczka.